Cześć, witajcie. Trochę mnie czasu nie było. Dzisiaj szybki film. Film, w którym pokażę Wam, dlaczego nie nagrywam, ale przede wszystkim film z prośbą do Was, z prośbą o pomoc dla naszego kolegi po fachu, stolarza z trzydziestoletnim doświadczeniem, doświadczeniem Johnego. Zaraz za chwilę Wam opowiem, a pokażę Wam najpierw, dlaczego nie nagrywam. Jak widzicie, za mną z tyłu cały czas jestem, rozbudowuję warsztat. Bajzel, bajzlownik, bum bum. Przełączę kamerę. Pokażę Wam to drugie pomieszczenia. Jak widzicie, jest niezły bajzel. Jak widzicie, rozbudowuję warsztat. Z tyłu jest ściana rozwalona, przez to mi się warsztat powiększył o piętnaście metrów do tyłu. No i tutaj po lewo jeszcze drzwi nie, nie są do końca ogarnięte, ale tutaj w tym pomieszczeniu już przygotowuję sobie miejsce do toczenia na kursy. Stoi parę tokarek, z których będzie można skorzystać u mnie na kursach. Powiększę Wam trochę obraz, żeby lepiej było widać. Tak to będzie wyglądało. Jeszcze duta, jeszcze dojdą inne rzeczy, także trochę rzeczy będzie. No tu już powiem Wam, zaczyna to wyglądać jak warsztat, a nie pracownia. Dlatego cieszę się. Roboty jeszcze przede mną sporo, ale damy radę. A wracając, słuchajcie, do głównego tematu tego filmu, zwracam się do Was z prośbą, z prośbą o wsparcie, wsparcie Johnego. Tutaj macie, słuchajcie, link do kanału Johnego, jeżeli ktoś jeszcze go nie zna. Ja recenzowałem jego książkę, możecie pomóc mu w dwojaki sposób, wpłacając jakąś sumę pieniążków, jakąś małą cegiełkę na konto PayPal. Macie tutaj teraz w tym momencie. A w drugi sposób możecie kupić jego książkę. Recenzowałem jego książkę, zobaczcie sobie tutaj teraz w linku, jeżeli chcecie bliżej poznać osobę Johnego. Słuchajcie, angażuję się w to ze względu na to, że każdego z nas to może spotkać i uważam, że powinniśmy się po prostu wspierać. Bez podtekstów uważam, bez żadnego drugiego dna, po prostu. Ja tak czuję, ja wspieram. Jeżeli ktoś czuje tak samo, jeżeli czujesz tak samo, czujecie tak samo, proszę Was o wsparcie. Wiem, że jest wiele osób potrzebujących, natomiast to jest człowiek, który dzieli się z nami swoją wiedzą, nagrywa fantastyczne materiały, bardzo fajne, pragmatyczne materiały, bardzo konkretne, życiowe, zadaniowe materiały, jeżeli chodzi o stolarstwo. I fajnie, żeby to robił dla nas dalej, ale przede wszystkim fajnie, żeby też nie stracił wiary i motywacji do działania, do pracy.
W tym, co kocha robić, czyli w stolarstwie. Także zapraszam Was śmiało, zapraszam Was chętnie do wspierania. Ja już zrobiłem, co mogłem ze swojej strony, jakąś cegiełkę tam dorzuciłem. Więc jeżeli jesteś chętny, jeżeli jesteście chętni do pomocy, jeżeli czujecie też, że można pomóc, słuchajcie, to zapraszam. Jeszcze na koniec dodam jeszcze raz, że w opisie filmu, jeżeli tutaj nie zdążyliście sobie skopiować, macie linki do konta PayPal. I tyle. I cóż, żegnam Was, pozdrawiam Was serdecznie, zdrowia Wam przede wszystkim życzę, bo jak widzicie, ono jest najważniejsze. Okazuje się, że słuchajcie, w jednej chwili, przy jednej awarii, przy jednym błędzie można sobie skomplikować życie finansowe. Johnny miał różne, tak jak sam opowiada w tym filmie, różne kontrakty dość duże, więc ja sobie zdaję sprawę z tego, że jeżeli ktoś ma duże kontrakty, leczenie w Stanach jest bardzo kosztowne, więc będzie on na pewno potrzebował tej pomocy. Dlatego życzę Wam zdrowia w tym momencie. Ja działam dalej, jak widzicie, cały czas rozwijam się, staram się iść do przodu. Mój brak nieobecności przez jakiś czas zrekompensuję Wam na pewno filmami w zimę, ponieważ jak widzieliście, warsztat będzie już rozbudowany, będzie co nagrywać, będą nowe narzędzia, maszyny. Ale pamiętajcie najważniejsze, jeżeli macie naprawdę, czujecie chęć pomocy, pomóżmy Johnemu, niech chłop sobie dalej fajnie radzi, niech wie, że kurde, można na ludzi jeszcze polegać. Pokażmy klasę i pokażmy, że Polak potrafi. Trzymajcie się, pozdrawiam, wolność i pokój. Hej!